Dzień dobry, witam klasę szóstą. Dzisiaj naszym tematem lekcji będzie wiosna. Wiosna, a dokładniej wiosenne kwiaty malowane farbami, ale w sposób nowy, czyli w sposób wodny. Polecam do tego mieć kartkę, podobnie jak ja, przyklejoną do stołu taśmą papierową, żeby nam się nie marszczyła, żeby nam nie uciekała i żeby została w miejscu do wyschnięcia. Będą nam potrzebne pędzelki, będą nam potrzebne farbki i kubeczek na wodę. Dlaczego poruszamy temat wiosenny? No bo mamy wiosnę, za oknem robi się coraz cieplej, wszystko budzi się do życia, pączki rozkwitają. Tak więc warto zająć się tym tematem. Od czego zaczynamy? Ja mam tutaj farbki zwykłe. Jeżeli ktoś z Was ma w domu akryle, czyli specjalne farbki do malowania wodą, to polecam akryle. No ja niestety ich nie mam. Będziemy malowali z dużą ilością wody, czyli tym razem bierzemy mało farby, dużo wody, żeby rozprowadzać sobie mokrą plamę. Dosłownie nasze zadanie polega na malowaniu wodą. Dlatego musi być do tego kartka techniczna. Takimi mokrymi plamami nieregularnie nadajmy sobie kształt różnych kwiatów. Bawimy się przy tym troszkę kolorami, ale dobrze, żeby było to w obrębie różu, błękitu, fioletu. Widzicie, rozpuszczam w wodzie na kartce tą farbę i w taki sposób zaczynam rysować kwiaty. Tak, to jest prawidłowo. Właśnie tak mają wyglądać. Taki jest temat naszej dzisiejszej lekcji. Czyli nie dajemy dużo farby, dajemy dużo wody, ale na tyle, żeby zachował nam się kolor. Zobaczcie, że rozprowadzając tą plamę, ja nie marzę pędzlem konkretnie, tylko bardziej tak rozklepuję, żeby rozprowadzić wodę. Nawet dodaję więcej tej wody, żeby mi się rozpłynęło. I tam, gdzie mamy więcej farby, to robi nam się ciemniejsze. Tam, gdzie mamy więcej wody, robi nam się jaśniejsze, czyli od razu nasz obrazek zaczyna się cieniować. Nasze w sumie dzisiejsze zadanie bardziej polega na kontrolowaniu plamy wody. Można sobie troszkę popryskać. Dzisiaj bardziej kontrolujemy tą plamę wody, niż realnie coś malujemy.
Z takiej kontrolowanej plamy wody ma nam wyjść ładny obrazek. Można sobie napryskać na tą pracę, żeby takiej świeżości, lekkości nabrała, tylko też nie za dużo, żeby nie była zapryskana cała. Im bardziej rozwodniona farba, tym jaśniejsza. To jest takie na wpół abstrakcyjne dzisiaj zadanie. I co wiem, jest takim wyjątkiem w naszych lekcjach, nie zamalowujemy całego tła. Tło zostaje białe. My skupiamy się tylko na naszych kwiatach. Powiedzmy, że tam mają wychodzić liście. Nasza praca ma być właśnie takim abstrakcyjną formą rozumienia tematu kwiaty. Oj, tutaj dałam za dużo farby. Widzicie, że widać grubość farby. Więc muszę dodać dużo teraz wody, żeby ją rozmyć. Moglibyśmy sobie też, teraz troszkę odkleję moją kartkę. Możemy też się pobawić w to, jak ta farba będzie spływała, która stworzy nam takie wręcz witrażowe linie. O, znowu sobie dokleję, żeby mi kartka nie uciekała. I mogę postarać się, o nie ten pędzelek, tamten był za twardy, z powrotem nadać mniej więcej kształt tej mojej pracy. Na razie, ja wiem, Wy tutaj widzicie tylko rozlane, bliżej nieokreślone plamy. Jak gdzieś nam się zgromadzi za dużo wody, tak jak mi tutaj spłynęło, zwłaszcza koloru, który tutaj nie chcę, mogę sobie odbić chusteczką. Też fajne efekty wychodzą, takie odbicia. Zobaczcie. Chciałabym sobie dodać trochę cienia z jednej strony. Po prostu cienia.
Gdzieś tam rozmyte, żeby nie było widać wyraźnych linii pędzla. Niech to będzie właśnie taka nieskontrolowana plama wody. Czy my ją kontrolujemy, my jej mniej więcej nadajemy kształt, ale żeby ona wyglądała tak luźno, lekko, jak sobie płynąca, spływająca. Dodałam sobie troszkę cienia. I tutaj mi teraz ten papier przeszkadza, ponieważ chcę mieć ten cień mniej więcej do końca kartki. Z drugiej strony chcę sobie jeszcze troszkę podchlapać, żeby było żywsze. To jest na razie efekt wyjściowy do mojej pracy, czyli można powiedzieć, że tło. I teraz w tym tle zabieram się za malowanie troszkę gęściej, więc przyda mi się cieniutki pędzelek. Można zaczekać, aż to wyschnie, nie trzeba. I dodaję na tym szczegóły. Teraz już maluję bardziej farbą. Już nie myślę o tym, żeby to było takie wodniste, tylko o tym, żeby na tym zrobionym tle mieć ładne szczegóły. Ponieważ mam trzy kwiatki, to rysuję trzy łodygi. Jak będziecie rysowali też łodygi, nie chciałabym, żeby one były grube. One im cieńsze zrobicie, tym ładniejsze. Nawet mogę sobie od dołu troszkę takiej puścić wody, żeby pościekała mi jeszcze. I dodaję szczegółów do moich kwiatków. Myślę, że przyda mi się też troszkę farby czerwonej, więc nałożę sobie farbę czerwonej, której wcześniej nie przygotowałam. Cały czas maluję na tej mokrej, czyli ta linia, którą prowadzę, ona mi się rozmywa lekko, rozwadnia.
Nadaję moim kwiatuszkom szczegóły, ale też nie chcę ich całkowicie zamalować, żeby one dalej miały tę taką lekkość akwareli. Niektóre z tych plam mogę jeszcze rozwodnić, żeby nie były zbyt gwałtowne. Tak przyklepując wodą. Przypominam, ja nie mam akwareli, więc nawet jak akwareli nie mamy, to możemy troszkę pooszukiwać, tak jak ja oszukuję i po prostu zwykłymi farbami maluję. Byłabym nie w porządku, jakbym pokazywała Wam malując to akwarelą, gdzie ją się łatwiej rozprowadza, gdzie ma bardziej soczyste kolory. Byłabym nie w porządku, wiedząc, że Wy takiej farby nie macie. Zobaczcie, na tej mokrej karteczce rozprowadzam sobie tak, jak mam ochotę. Mogą to być róże, mogą to być najróżniejsze kwiatki. Mi akurat z tych plam wpadły takie do głowy. Niżej pod filmem znajdziecie zdjęcia najróżniejszych właśnie już artystycznie malowanych kwiatów przez akwarelę. Co jest, no bo są naprawdę piękne, ale co jest trudne w tej pracy, to, że wiecie, wodę nie jest tak łatwo skontrolować, żeby nam popłynęła tam, gdzie chcemy. Trudność będzie dla Was, żeby nie dać za dużo wody, jak i za mało. Lepiej jest po troszku tej wody dodawać, tak jak ja teraz widzicie, co chwilę sobie maczam pędzelek i dodaję tej wody. Lepiej jest po trochu takiej wody dodawać, jak wylać za dużo. No i kartka musi być techniczna, bo miękka to Wam zaraz zegnie się we wszystkie strony i naprawdę już nic Wam z tego nie wyjdzie. No niestety. Widzicie, dałam sobie troszkę farby i teraz doklepuję wodą, żeby mieć silniejszy kolor. Po wyschnięciu zapewne to dość zblednie, bo zwykłe farby mają to do siebie, że wysychając tracą kolor. Więc polecam uśmiechnąć się do mamy, żeby użyczyła odrobiny lakieru do włosów. I tak jak już widzieliście nieraz w szkole, jak ja psikałam pracę, po wyschnięciu taką pracę spsikać lakierem do włosów. Wyjdzie wtedy naprawdę bardzo ładnie. Ponieważ pod lakierem do włosów wszystkie kolory nabiorą intensywności, wszystkie kolory odżyją. Kompozycję w swoich pracach, bo jeszcze nie wspomniałam o kompozycji, chciałabym, abyście też skierowywali bardziej na jedną stronę, na prawą, ponieważ czytamy od lewej do prawej.
Troszkę sobie tutaj teraz wzmacniam, żeby było bardziej intensywne, bo już woda to rozmyła. Na chwilę obecną to jest taka zabawa w szczegóły, szczególiki malutkie. Zobaczcie, wyszło mi tło. Mam trzy kwiatki, które mi się rozpływają, rozmywają. Mogę jeszcze w tą stronę listka zrobić. A niech on też będzie już taki leciutki, wodnisty. Widzicie? Tak? Powinna wyglądać mniej więcej wasza praca. Oczywiście wykomponujecie kwiatki po swojemu, możecie zrobić to różne kwiatki. Zostawiamy białe tło, dajemy trochę też innych kolorów do tła. Praca jest o tematyce kwiaty wiosenne i co warto tutaj zrobić? Jak będziecie mi wysłali zdjęcia, to chciałabym, aby one były takie w formie ramki paspartu. Bo w szkole, jakbyśmy malowali tą pracę, to na pewno byśmy je przyklejali na dużą kartkę, bo to jest kartka A4, właśnie od razu też powiem. Na pewno byśmy przyklejali ją na dużą kartkę kolorową, żeby nam się stworzyła ramka paspartu. Dla tych, co nie pamiętają, paspartu to jest właśnie taka kolorowa ramka naokoło. I jakie kolory? Tutaj nie są kolory obojętne. Na pewno w domu może coś znajdziecie, nie wiem, kawałki materiałów, tkanin, ścian, biurka, czy kartki kolorowe, jak ktoś ma. Chciałabym, aby tło było albo w kolorze bordowym, czyli ciemnym czerwonym, albo ciemnym zielonym, albo ciemnym fioletowym i ewentualnie może być granatowy. Chciałabym, żeby wasze zdjęcia to były nie rzucone gdzieś tam na biurku kartki, tylko żeby było ładnie zrobione w pionie z zachowaniem tej ramki. Z zachowaniem tej tutaj odstępów dookoła, żeby było widać kolor tła, ponieważ w taki sposób przygotowuję te zdjęcia prac do wirtualnej wystawy. To jest praca na jedną lekcję, czyli do przyszłego wtorku wysyłacie mi tę pracę. Ja robię w przyszłym tygodniu wystawę, którą będziecie mogli potem oglądać sobie na internecie. Dziękuję bardzo za uwagę i życzę miłej zabawy.